Szanowni Państwo, przed nami święta Bożego Narodzenia. Tradycyjnie to czas wytchnienia i radości czerpanej ze spotkań z najbliższymi oraz refleksji, która towarzyszy nam u schyłku roku. Zatem chciałbym Państwu, członkom Wspólnoty Akademickiej Politechniki Śląskiej, złożyć serdeczne podziękowania za ogromne zaangażowanie, wytężoną pracę i codzienne dowody na to, że tworzymy silną i ambitną społeczność. Dzięki wysiłkom i poświęceniu oraz systematycznym działaniom zmierzającym do doskonalenia wytrwale pokonujemy przeciwności i rozwijamy potencjał uczelni, pomnażając spuściznę naszych poprzedników. W imieniu Kolegium Rektorskiego, Senatu oraz własnym życzę Państwu spokojnych i rodzinnych świąt Bożego Narodzenia. Niech atmosfera tego wyjątkowego czasu przyniesie spokój i nadzieję, niech doda sił i wiary w powodzenie planów i zamierzeń. A nadchodzący nowy rok niech będzie pełen sukcesów i satysfakcji z życia prywatnego i zawodowego. Wszystkiego dobrego!